Znajdujemy się właśnie na wraku statku. Jest to kolejna z atrakcji. O proszę, tutaj wchodzi się tylko i wyłącznie tędy. Proszę. Albo po prostu tędy, przez tratwę, którą zaraz się przejedziemy. Co jeszcze trzeba powiedzieć, tutaj trzeba uważać, żeby się nie poślizgnąć, aczkolwiek zrobili to z takiej powłoki antypoślizgowej, można powiedzieć. Zobaczcie, jak to ładnie tutaj wygląda z tej strony. Możemy podziwiać kilka atrakcji naraz. Te wiatraczki, tutaj tą strzelnicę, tutaj statek, tutaj te małe łódeczki i tutaj to. A to wszystko na tym wielkim wraku. Bardzo ładna sceneria to w ogóle jest i bardzo mi się podoba. Więc zaraz przejdziemy się tym stateczkiem jeszcze, znaczy stateczkiem, tratwą, która tam stoi właśnie. O, tam w oddali. Także co? Lecimy na tą tratwę, ale przełączę się na GoPro dla bezpieczeństwa.